Cześć, dzień dobry, witam na naszym kanale. Dzisiaj premiera Polska, Polska zdrapka po pięć złotych. Mam sztuk pięć, czyli dwadzieścia pięć złotych wydane. Zobaczymy, ile będzie wygrane. A jakie mamy wygrane? sto tysięcy, dziesięć tysięcy, pięćset złotych, sto złotych, pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziesięć i pięć złotych standard. Mamy szukać też, jak znajdziemy motylka i wygramy przypisaną do niego wygraną. A tu nasz kotek, miau. <laughs> I polskie róże, czyli Polska, Polska, drapiemy. Szukamy motylka, może się trafi, żeby usiadł na nasze kwiatki. I szukamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, trzynaście i trzydzieści pięć. jedenaście nie ma, dwadzieścia siedem też nie, blisko było, trzydzieści trzy, trzy, dwadzieścia dwa blisko, piętnaście nie, dziewięć, dwa, osiem i pierwsza zdrapka pusta. trzy, siedem, osiem, nisko i trzydzieści trzy. A mamy piętnaście, dwadzieścia trzy nie pasuje, sześć, o jak blisko było, wow. trzydzieści jeden i jest motylek, pięć złotych. Jest motylek, kwiatki się spisały, przeciągnęły motylka. Mamy dwójeczkę, dziewiątkę blisko i drugi motylek. No, róże spisały się na medal, dwa motylki już siedzą. Mamy jeszcze jedyneczkę i dwadzieścia cztery, czyli dziesięć złotych. trzydzieści cztery, kolejna zdrapka, trzydzieści trzy, czternaście oraz dwadzieścia cztery. dziewięć nie pasuje, trzy też nie pasuje, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, piętnaście blisko, trzydzieści dwa, o bliziutko, szesnaście nie, trzydzieści pięć blisko, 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 dwadzieścia pięć też i dwadzieścia trzy. No niestety dwie już mamy zdrapki puste. Szukamy dalej. dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć i osiemnaście. trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, siedemnaście, blisko, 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 dwadzieścia siedem, siedem, szesnaście, trzydzieści cztery, bliziutko, jedenaście i czternaście. Niestety trzecia zdrapka pusta i mamy już ostatnią. No, różyczki, przyciągajcie motylki. dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, Mamy osiem, trzydzieści blisko, trzydzieści trzy też. No a szukamy pomiędzy cztery, nie ma, dwadzieścia dwa bliziutko, jeden, dwadzieścia trzy, nie ma motyla? Nie ma. I trzydzieści pięć, no niestety, na taką premierkę, no. Cztery zdrapki puste, <laughs> dziesięć złotych wygrane, dwa motylki na kwiatuszkach. Może być. <laughs> Myślę, że nawet udana ta premiera. Kotek miał, miał. O, zasłonił cały ekran. Także pozdrawiam serdecznie i zapraszam jutro. Rywalizacja z mężem. Kolejny odcinek. Do zobaczenia. Pa!